Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa. No i dzisiaj wam od razu powiem na starcie, co będziemy robić. Będziemy sobie otwierać te oto tutaj skrzyneczki. Jest to chyba jakaś kolekcja graffiti, no bo tutaj jak widzicie, no są jakieś spraye, jakiś kontener pomalowany i chyba jakaś skrzynka pomalowana. Co ja bym wam chciał jeszcze przypomnieć? Nadal trwają oczywiście giveawaye na CSGO Skinsie. No i tutaj macie nadal do zgarnięcia Cyrexa, Royal Paladina, AK Redline'a, Good Knife Fade'a, Hydra Glovesy, Emeralda. Jeżeli je wygracie, to dostajecie ode mnie w gratisie słuchaweczki oraz Bowie Knife Ultra Violet. No i tutaj jak wziąć udział, wystarczy po prostu przy wpłacie użyć kodu ipio, co daje wam również plus 10% do wpłaty. Po prostu przy wpłacie macie wtedy szansę zgarnąć takiego oto skinka. Dobra, my się cofamy i otwieramy w sumie sobie te skrzyneczki od razu. Ja wcześniej już tu je znowu zgubiłem. Już mi się to wcześniej stało, że je zgubiłem przez przypadek. Dobra, mamy tutaj, ok. Skrzynka za 10 zł. Otwórzmy sobie tak na razie sportowo trzy skrzyneczki. I nam wypada, no chyba nic ciekawego. No, niestety niezbyt to zaszalało. Okej, teraz chyba odda, bo ten Bloodsport chyba jest trochę warty. No 10 zł, okej, no. Oddało kilka groszy do przodu, no niezbyt. Myślałem, że ten Bloodsport będzie więcej warty. Ale czy teraz się zatrzyma? No nie zatrzyma się, no. Szkoda. Dobra, i ostatni raz otwieramy ją tak i dropi nam znowu nic ciekawego, okej. Sprawdźmy sobie, ile ona kosztuje na Jesterze. 731 zł. Dobra, myślę, że możemy sobie tutaj machnąć taką skrzyneczką. No już myślałem, że będą glovesy. Kurka wodna. No słabiutko jak na razie ta skrzynka leci. I no znowu przeleciał Fade, tutaj Emerald P90. No kurczę, powiem wam, że ta skrzynka... O, dobra, glovesy. Możemy wychodzić z tej skrzynki. No skrzynka jest taka średnia trochę, bym powiedział. Ale no, miejmy nadzieję, że nam Neon Glove Case teraz odda. Dobra, tutaj robimy znowu sobie trzy skrzyneczki, otwieramy, zobaczymy, jak nam kilka razy pójdzie w standardowym trybie. I tutaj chyba nic szczegółowego nie wydropiło. No, na zero lekkie, no na lekki minus byliśmy. Tutaj chyba będziemy na plus. No, dobra, nieważne. Myślałem, że ten Mac 7 trochę jest warty, ale jednak okazuje się, że nie. I nie wiem, czy ten skin jest dużo warty. 30, 50, no 30 zł. No to troszkę skrzynkę nam jedną zwróciło jakby.
Dobra. I sprzedajmy sobie wszystko i zróbmy sobie teraz na Jester Mode. Tutaj Jester Mode kosztuje 1217 zł. Dobra. Zobaczmy, co nam tutaj wyleci. Ok, AWP Kraków i Neon Revolution. To będzie chyba... A mimo to nie jest na plus, ok. Ja myślałem, że tutaj będzie no tak 200-300 zł na plus. Teraz chyba znowu nam nic nie poleciało. To w ogóle no najlepsze... Kurde, tylko ten talon tak naprawdę może nam uratować coś. Ale chyba na razie zapowiada się to na słabo rozegrane. O, no ale chyba znowu przeleci. <laughs> Nie, nie, czemu mi to robicie? Dobra, ostatni raz tą skrzynkę otwieram. Okej, ale to chyba też nie będzie na plus, mimo tego, że tutaj będzie chyba wszystko. A w takim razie idziemy sobie do Wild Style Case'a i zobaczmy sobie, co nam z niego może polecieć. Okej, tutaj nam leci Rabby, więc się boję zobaczyć, ile to na Jester Mode kosztuje. Okej, 2000, nie jest jeszcze najgorzej, <laughs> ale i tak, no, jest dosyć drogo. Dobra, co nam tutaj dropi? Jakiś shotgun, który kosztuje dosyć dużo. Czy to tam co innego kosztowało dosyć dużo? Okej, tutaj nam dropi znowu chyba. Okej, ten scout kosztuje 65 zł. Okej, dwa czerwone skiny to są Glocki. I oczywiście P90 jest więcej warte. Dobra. I teraz nie wiem jaki kolor, ale nadal nie jesteśmy na plus. Jedna skrzynka się zwróciła, ale nie byliśmy ogólnikowo na plus. Teraz może będziemy... No, teraz jesteśmy. Factory New nam dropi. <laughs> Wow. Dobra, ostatnia skrzynka i myślę, że przejdziemy sobie do Jester... Do Jester Mode, Jezu. Dobra. Jester Mode, otwórzmy sobie jedną skrzyneczkę. Będziemy otwierać sobie po jednej skrzynce, bo to jest trochę kosztuje ta skrzynka i czy nam poleci Flip Knife? No nie, dlaczego? To by był Sapphire. Ile to? 12 tysięcy. Nie. Jezu, tyle razy zostaliśmy zbejtowani dzisiaj. Jezu, z tej skrzynki leci, to jest po prostu niemożliwe. Jestem po prostu załamany, jak nam w tym odcinku źle idzie. No tutaj teraz Monster B dropnął, ale kurde. AWP Boom, no jeżeli to będzie jakiś dobry stan, może się zwróci. No, tak na zero, lekki minus oczywiście, ale no proszę, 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 proszę.
Musiałem zostawić tamto bez komentarza, bo po prostu jestem w szoku. Jakiego można mieć niefarta? No z tej skrzynki po prostu nic nie dropi. Dobra. Powiedziałbym, że zrobimy sobie case battle'a. Robię na trzech, robię underdoga, bo mi dziś po prostu nic nie wychodzi. Zapewne jak dałem na underdoga, to mi poleci takie coś, że normalnie będę w szoku. Ale dobra, zobaczmy sobie, jak to się dla nas skończy. Dodamy sobie tutaj bota Alexa, dodamy sobie bota Emily i startujemy. Dobra. P90, ok. No jest to skrzynka za 243 zł, więc w sumie to dobrze nam tylko to poleciało. Teraz nam leci, wszystkim leci gówno. Dobra, teraz skrzynka za 405 zł. Tutaj no Karambit Marble Fade koledze przeleciał. Szkoda, szkoda, bo bym takiego przygarnął. No dobra, okej. No jak na razie to by standardowo oddał. Więc teraz po prostu bot Alex musi coś dropnąć, żebyśmy mieli w ogóle jakiekolwiek szanse. No i tutaj by te obydwa boty musiały coś dropnąć. No kurka wodna, no nie wytrzymam. Po prostu mi brakuje słów. Zostało nam 428 zł. No to bym powiedział, że przejdźmy sobie do jakiś batelek tutaj, no bo może nam się uda tutaj coś wykręcić, jakiś wynik. Ale chyba tutaj nikt nic nie kręci ciekawego, więc będzie trzeba samemu coś skręcić. No i rozegrałem tutaj taką bitwę, co wiem, że często widzowie coś z tych skrzyneczek fajnego trafiają z batelek, więc mam nadzieję, że nam ta batla tutaj odda. Znowu underdog. Mam nadzieję, że tym razem nie będę miał najwięcej, bo po prostu będę smutny. Dobra, no to co? Dodajemy sobie jeszcze Michaela i niech lepszy wygra. No i na start oczywiście ja dropię najwięcej. W kolejnej skrzynce pewnie znowu. Na szczęście nie. No i tutaj chocolate case. Ok. Gloczek za 5 zł. No. Teraz miejmy nadzieję, że nie trafię Glocka Fade'a. Znając moje szczęście, to go akurat wtrafię. No, kurde. Nie wygląda to za dobrze, chociaż jesteśmy na drugim miejscu tak naprawdę. Ale tutaj ten bot, no, musiałby jeszcze troszkę dropnąć. Tutaj koska przeleciała przed chwilą. No i teraz ja oczywiście Dropię gloczka, który mi pozamiatał. No wszystko, wszystko. No, nic. Nic nam nie zostało. Zostało nam 68 zł. Kurczę, no dzisiaj bitwy po prostu to jakaś masakra. Tyle razy mi jakiś Sapphire, jakiś rabby przeleciał. Jestem po prostu zawiedziony z dzisiejszego <laughs> odcinka, szczerze mówiąc. No i tak, jeszcze raz przypomnę tylko, nadal są giveawaye. Do wygrania macie tyle skinków. Tutaj widzicie, za ile minimalnie musicie doładować. Oczywiście doładowujecie z kodem ipio. Daję wam dodatkowo plus 10% do wpłaty, więc szkoda nie korzystać i macie szansę wygrać właśnie jakiegoś skinka z tej tutaj listy. Przy glovesach Emeralda oczywiście macie dodatkowo słuchaweczki, więc kurczę, szkoda nie spróbować swojego szczęścia. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia, do zobaczenia, hejka!